Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj na naszym stole dmuchawa lub jak wolicie muchawa, nie tylko do liści.
Tak jest, marki Parkside, model PAUGB A1.
Zapraszamy.
Zapraszamy! Dziwna sprawa, ponieważ na ogół w tych modelach mamy <laughs> 20 Li albo 12 Li. Tutaj takiej informacji nie ma, co w pewnym sensie mogłoby wskazywać, że jest to na oba akumulatory, bo tak się zdarza, jak są urządzenia właśnie i na 12 i na 20 V, czyli X20 i X12.
Ale tu masz opisane na górze 20-woltowa.
Ale takiej nie ma, ale ja mówię akurat w tym momencie o modelu, nie? Że brakuje tej środkowej części. Natomiast tak, jest to urządzenie z serii X20, 3 lata gwarancji, moi drodzy, dwa tryby wiania, może tak to nazwijmy, dwie prędkości powietrza, 180 i 234 km na godzinę. Jeśli chodzi o ilość wydmuchiwanego powietrza, to tutaj mamy 81,5 metra sześciennego na godzinę na trybie pierwszym i 106 metrów sześciennych na godzinę w trybie drugim. Jeżeli chodzi o czas pracy, w trybie pierwszym 14 minut, w trybie drugim 7 minut i podejrzewam, że jest to liczone dla standardowego akumulatora 2 Ah.
Bo tak jest opisane na to jako rekomendowane.
Tak, właśnie.
Sprawdzaliśmy od razu, że przy 4-amperowym akumulatorze oczywiście czas się podwaja. Czyli 28 minut na pierwszym biegu, 14 minut około na drugim biegu. Im większy akumulator, tym większy czas. Proste i logiczne.
Tak jest, natomiast ponieważ niestety na spodzie napisano OWIM, to jednak mimo wszystko więcej niż 4 bałbym się tutaj zapakować, żeby się po prostu...
O WIM nie wiadomo jak to robię, ale widziałem, że, bo oczywiście sprzęt już był rozpakowany i bawiony. Widziałeś, że na wirniku jest śruba? A nie wklejana na wcisk. Na ciepło.
Jak w niektórych przypadkach już nam znanych. I ostatnie dwie informacje, jeśli chodzi o to, co możemy powiedzieć, póki jest niewypakowane. Czyli mamy na stole zestaw typu Golas, co oznacza, że nie mamy ani akumulatora, ani ładowarki w środku. I druga rzecz, która mi się spodobała i postanowiłem ją Wam przeczytać. Jedna seria baterii, prawie, znaczy ponad 100 urządzeń. Trzeba by było zajrzeć do naszej kolekcji, ile już się tego nazbierało. No ale jest tego trochę. Nie oszukujmy się.
O, więcej będzie niż setka.
Może tak być. Dobrze, moi drodzy. Otwieramy, rozpakowujemy, nie przedłużamy. W środku instrukcja obsługi. I jeżeli chodzi o instrukcję obsługi, to powiem Wam zupełnie szczerze, że tutaj to, co jest dla nas tak naprawdę ważne, jest w końcu napisane.
Waga i decybele.
1,25 kg, jeżeli chodzi o wagę.
Cała reszta to jest tak naprawdę mniej ważna. Prąd znamionowy 15 amperów, tak tutaj ładnie napisano. Poziom ciśnienia akustycznego 77,9 decybela. Tyle z instrukcji obsługi.
Na samym urządzeniu dmuchawie 92 dB, a jak sprawdzaliśmy, to jest 96 około decybeli i waga 1,5 kg z przedłużką i gumową końcówką. Ale to za chwilę Jacek wam opowie.
Jak ktoś jest starszej daty, to pamiętam, było kiedyś coś takiego, co się nazywało bryk, czyli streszczenia <laughs> lektur. To są streszczenia. W zestawie 4 końcówki. Standardowa końcówka gumowa, taka, która występuje przy większości tych małych dmuchaw. W tym wypadku mamy 22,1 cm oraz przedłużka do niej. To jest gumowe, przedłużka jest z tworzywa. Nie będę mierzył, bo to bez sensu długość samej przedłużki, bo ważne jest, jak to wygląda po wpięciu. 44 cm, jeśli chodzi o całość. Oprócz tego mamy zwężkę. Zwężkę, którą w awaryjnych sytuacjach możemy gdzieś tam użyć samą w sobie, tak? Natomiast daje ona dużo mniejszy pęd powietrza, jeszcze do tego dojdziemy, niż to, co jesteśmy w stanie uzyskać tutaj. Ta zwężka jest przede wszystkim...
Jak dobrze pamiętam, to chyba producent deklaruje, że jest do ciasnych otworów 5 mm, ale jak patrzę na końcówkę, to jest dla mnie ósemka.
Byłem dzisiaj byłem w sobotę nad Wisłą i ciasnych otworów nie uświadczysz. Moi drodzy, tak, niestety po założeniu tej zwężki tutaj pęd powietrza jest bardzo niski, bardzo dużo powietrza wraca niestety. W odkurzaczach, które wykorzystujemy między innymi w odkurzaczu 3M do elektroniki, są tutaj dodatkowe otwory, które powodują, że to powietrze gdzieś tam uchodzi na boki i urządzenie, delikatnie rzecz ujmując, męczy się mniej. I mamy tutaj coś takiego, co wygląda jak końcówka od kaczki. Tak na dobrą sprawę. Jest to końcówka do przedmuchiwania otworów. W największym skrócie pokażemy to w praktyce. Polega to na tym, że wiercicie otwór i w momencie, w którym nie wkładacie tam kołka, albo wkładacie, no większość osób nie przedmuchuje tego otworu, tylko po prostu wbija kołek i jest z bani.
No lub jak robicie dla kotwy chemiczną, to wiadomo, że trzeba wyciorem przetrzeć 3 razy, dmuchnąć 3 razy, przelecieć i znowu dmuchnąć, a tu jest podobno zestaw, który szybciej ułatwi pracę. I ze zbiornikiem na Odpył. Tylko zastanawiam się, kto to będzie tą gumową część czyścił.
Tak. Generalnie, znaczy podejrzewam, że nikt nie będzie czyścił, po prostu skończy się to tak, gdzie i będzie działało dalej, nie? I jak już zostanie raz się zapyli, to już nikt tego nigdy więcej nie otworzy. No ale dobra. Generalnie mamy tak, że wkładamy właśnie, tak jak mówił Emil, przede wszystkim przy kotwach chemicznych w otwór, przykładamy to do ściany i teraz tak. Widzieliśmy kilka zdjęć już tego urządzenia w różnych krajach, jak się gdzieś tam pojawiło, na jakichś Instagramach, nie Instagramach i mamy wrażenie, że ta nasza wystaje dużo mocniej niż to, co widzieliśmy na zdjęciach i na filmikach, na przykład na TikToku. Ale to może być tylko i wyłącznie nasze zdanie. W każdym bądź razie wkładamy w otwór, odpalamy, cały pył się wydmuchuje i on teoretycznie powinien się zbierać tutaj. Ot taka radziecka myśl technologiczna. Żebyśmy mieli jasność pomiędzy sobą, jest to niemalże identyczna kopia Boscha.
1 do 1.
Tak jest. Więc to
Adaptery, końcówki, wszystko tak samo wygląda.
tak, oglądaliśmy niedawno takiego niebieskiego Boscha z myślą o czymś zupełnie innym. To jest to, co mówił Emil. Na wirniku jest śruba, w przeciwieństwie do tego, co tam Owim wykonywał wcześniej. Fabrication styczeń 2025, tak napisano na naklejce tutaj. Natomiast tutaj mamy informację, że mamy 92 dB. Tu nie ma zbyt wiele do pokazania. Większość producentów systemów akumulatorowych ma taką bardzo podobną, nieco większą, nieco mniejszą, ale jednak tego typu konstrukcję u siebie. Gumowana tam, gdzie trzeba, czyli tak naprawdę tutaj, w tym miejscu nie wiem po co, chyba że ktoś będzie trzymał tak, dla większej precyzji. Włącznik dwupozycyjny, raz, dwa. Wod i cała filozofia. Wkładamy akumulator, w naszym wypadku sugerowaną przez producenta dwójkę.
Jest głośne.
Jest głośny, może żeby tutaj nie robić lipy. Zatem robot nie sprzątał już tutaj dawno, więc może nie będę tego kierował w podłogę, tylko w sufit. To się pozbędziemy chociaż pajęczyn. Jedynka. Dwójka.
Czy to będzie jedynka, czy to będzie dwójka, czy to będzie ta nasza zwężka, w jednym i w drugim przypadku, moi drodzy, jednak część powietrza ucieka tutaj, na połączeniu, tak? Czyli ten mechanizm, znaczy ten typ połączenia nie jest idealny. Prawdopodobnie sprawę załatwiłby po prostu o-ring w tym miejscu. Wot i cała filozofia. Ostatni temat, czyli ta nasza zwężka. I to już czuć, że tego powietrza ucieka dużo więcej.
Na tej zwęzce to bardziej emerytka na bazarku dmucha ci w szyję niż to.
Tak, natomiast będąc jakby zupełnie uczciwym, to ja wam powiem, że ja widzę zastosowanie dla tego klawiatury. Rzeczywiście jakby sprężone powietrze przez pierwsze pół minuty psika dużo większym ciśnieniem, ale później niestety to ciśnienie spada i otrzymujemy takie bardziej... Natomiast tu rzeczywiście można by było do tego ewentualnie wykorzystać. Ja już teraz wam mówię, że w mojej opinii to jest przerost formy nad treścią, ale to pokażemy wam działanie w praktyce. Tyle gadania.
Przechodzimy do testów.
Tak jest. Idziemy popracować.
No jak sami widzicie, to co? W końcu przechodzimy do testów, czyli pierwszy bieg. No i jak widać, pierwszy bieg daje radę bez problemu, więc sprawdźmy od razu na tych sklejonych dwójeczkę. Jak widać, działa. To przejdziemy chyba do kolejnego etapu. To co, znowu jedyneczka. Chyba przejdziemy od razu na dwójkę.
Jak widać, nawet z roślin potrafi wyrzucić liście. I oczywiście głupi test. Jedyneczka, kałuża. Przejdziemy od razu do dwójki. Chlapie jak głupie. Jeszcze sprawdzimy taki teren nie bardzo zielony, jak sami zaraz zobaczycie, ale też jest trochę liści popychane. Od razu z dwójki. I jak sami widzicie, nawet pod takim zwykłym warsztatem łatwo się czyści swój teren.
To testy kolejne.
Tak jest, aczkolwiek ja nie jestem przekonany, ale Emil mnie przekonał, żebyśmy jednak je zrobili.
Ale kłamca. Ale dawaj.
Nie musiałeś? Słuchajcie, docelowo zostawiliśmy tutaj folię, która została po malowaniu. Bez rewelacji, ale była. No jedną ręką wywiercone, żeby nie było. Bo ja się ustawię do kamery, zrobię wam strzałki, który to otwór. Słabo je widać, no ale dobra.
Ale wszystko na żywo.
Ale wszystko na żywca. To, co jest na zewnątrz, usuwamy. I
Zabieramy nasz porządny sprzęt.
tak.
Wkładamy.
Ja będę trzymał. To był ten otwór, żeby nie było, tak?
Wkładamy.
A może wiesz co? Może zaczekaj, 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 zaczekaj.
Widać, będzie widać w kamerze, będzie widać?
Będzie widać w kamerze, ale ja się zastanawiam, czy folii nie przesunąć, bo tu już nabałagoniłem. A chodzi mi o to, żeby zobaczyć...
Widać? Tak.
O, tak będzie widać. Tu jest czysta folia, tak? Nie ma nic, co zostało. Chodzi mi o to, żebyśmy zobaczyli...
No to co, odpalam.
No i tak. Jeśli mam być szczery, to nasyfiło się pot.
Coś tam widać.
Trochę tam się Emilowi wysypało, ale wcześniej.
No tutaj też no coś tam widać, tylko ciekawe jak to będzie tą rurę no.
No ale jak mam być szczery, to zobaczcie. Ściągnąłem. Tu mam nadzieję, że będziecie widzieć. Prawie pyłu nie ma. Trochę się gdzieś tam nazbierało w środku. Pokażesz końcówkę? O. Końcówka jest trochę brudna, ale tak naprawdę tutaj po tym miejscu styku widać, że nie zbiera tego zbyt wiele, a raczej wywala na zewnątrz.
Zróbmy jeszcze raz na żywo, tak jak widzą.
Ja będę trzymał, czekaj, żeby ci było wygodniej.
Przy normalnym wierceniu jak w ścianie. Jeszcze raz zakładamy końcówkę. Wszystko na żywo.
Trzymam.
Wkładamy. Dopychamy. I to samo. Widać, że pozbierało, ale to więcej wydmuchuje na zewnątrz. W środku tak samo usyfione. Jak z jednej i drugiej strony, więc dla mnie to jest w ogóle bez sensu.
Czyli tak jak przypuszczaliśmy już wcześniej.
No to co? Dmuchawa, muchawa, jeden czort, jak wolicie. Małe, a działa.
Mały, ale wariat tak zwany. Co ja tak naprawdę mogę wam na ten temat powiedzieć? Pierwszy raz mogę Emilowi powiedzieć coś, co powiedziałem na samym początku, jak tylko żeśmy to wypakowali. Mogę powiedzieć, użyć twojego tekstu, a nie mówiłem.
No tak było, no niestety. No ale właśnie już możesz powiedzieć im, o co mi chodziło.
Tak, generalnie jeśli chodzi o dmuchawę, to powiem wam, że rozwiązanie jest słabe. No nie wróżymy jej wielkiej żywotności ze względu na ten napis OWIM pod spodem na opakowaniu. Ale jednak mimo wszystko jako taki dodatkowy sprzęt u nas będzie. Zapas zapasów.
Na pewno TikTok może powstanie. Będę chciał porównać te obydwie dmuchawy, jeśli chodzi o odmuchiwanie samochodu, osuszanie samochodu po myciu.
Tak jest. Czy ona sobie da radę z wodą po myciu? Widzieliście na kałuży, że tutaj większych problemów być nie powinno. Jeżeli chodzi o stosowanie jako standardową dmuchawę, i działa naprawdę fajnie i nie ma się do czego przyczepić, nie oszukujmy się.
I działa. Po pierwsze, nie jest ciężka, mała, zgrabna, fajna.
Tak jest. Tak jak wspominaliśmy wcześniej, jest to kopia Boscha. Natomiast w momencie, w którym spojrzeliśmy Na ten zestaw do czyszczenia otworów.
Nie, no beznadziejnie, to się w ogóle nie nadaje, to jest wszystko dookoła. Po pierwsze, żeby ta końcówka przylegająca była bardziej taka gumowo-silikonowa, żeby idealnie to trzymała na podociśnięciu, a to w ogóle nie utrzymuje.
A nie tylko końcówka plastikowa, a ten wąż jest mega sztywny.
No a druga sprawa to leci wszystko dookoła, no nic się prawie w środku nie zbiera, a po trzecie bardzo współczuję osobie, której no, trzeba to obmywać.
Tak jest. Znaczy powiem wam zupełnie szczerze, że dla mnie jest to w ogóle bez sensu, ponieważ takie czyszczenia w budynku, jeśli będziemy robić pod kotwy chemiczne, tylko i wyłącznie odkurzacz. Jeśli będziecie to robić w warunkach budowlanych, na szkielecie, gdzie nie jest wykończony, gdzie jest syf na podłodze i tak dalej, to wtedy ściągacie tylko tą gumową końcówkę i do odmuchania sama ta końcówka będzie ok.
Ale sam wiesz, że w domu jakby to robili pod kotwę chemiczną, to użyliby pompki lub wyciora. Znaczy no jedno i drugie, tak?
Tak.
Jeden na tak, dwa na nie. Po pierwsze, że owim, druga sprawa, że pompka. Czy przejściówka do odmuchiwania.
Tak. I ja wam powiem zupełnie szczerze, że tak samo, jeśli chcecie to kupić jako dmuchawę do liści, jak najbardziej możemy śmiało polecić, natomiast jeżeli chcecie to kupić jako właśnie sprzęt do czyszczenia otworów, lepiej kupić odkurzacz.
Dokładnie tak, a cena 99 zł.
Nie zabija, więc jak za samą dmuchawę jest jak najbardziej ok. Natomiast ten przyrząd do otworów jest przerostem formy nad treścią. Ja tylko w ramach uzupełnienia, bo o tym nie powiedzieliśmy, otwór był wiercony wiertłem dziesiątką. I myślę, że tym optymistycznym akcentem
Jest, nie? Jedna rzecz. Producent deklaruje, że przystawka do wydmuchiwania jest 5 mm, a to jest ósemka.
tak, to jest jakby kolejny zarzut, bo to sprawdzaliśmy nawet suwmiarką, to jest ósemeczka.
Więc tym pięknym akcentem zakończymy. Przypominam, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek.
Tak jest. A my pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczyska wkrótce. Cześć!